Tam to tutaj trochę w chłodzie staniemy, ale poczekamy, bo jeszcze mają dojechać, także gdzieś o godzinie dwunastej trzydzieści rozpoczniemy e, tutaj spotkanie. Także jeszcze raz wszystkich witam przybyłych, a o dwunastej trzydzieści rozpoczniemy spotkanie. Dziękuję.
Zamordowanego naszego przywódcę Andrzeja Leppera. My z tym się nie godzimy. To twierdzą media, to twierdzą sądy i politycy. My mówimy wprost, Andrzej Lepper za to, że mówił prawdę, że odnosił się do Polski, do Polaków, do obywateli, za to został zamordowany.
Min Är det en ambassad eller? Jag tror några som har dött i alla fall. Skulle kunna vara en ambassad. Ja. Står det ingenting?
Nie bez kozery wybrano ten dzień, czyli rano piątego sierpnia, tak pogodny jak dziś, wybrał się na zakupy, następnie szedł do biura, miał, spotka- miał mieć spotkanie o dziesiątej. Była tragedia dla społeczeństwa, że w sposób zaplanowany, śmiem powiedzieć, w sposób nawet przeliczony, doszło do mordu na Andrzeju Lepperze. Był to piątek i prawdopodobnie nie można nic było robić, przeprowadzać ani sekcji, ani nic, żeby dowiedzieć się prawdy. Koleżanki, koledzy, świętej pamięci Andrzej Lepper był wicemarszałkiem Sejmu, był wicepremierem państwa polskiego, był ministrem rolnictwa i rozwoju wsi, za którego to w tych latach bardzo wielu rolników często to wspomina, że to najlepsze lata rolnictwa, chociaż były krótkie, ale były dbane o rolnika i o całe otoczenie. Szanowni Państwo, można by przytaczać wiele słów, można by mówić o wielu sprawach, które Andrzej Lepper za swojego życia dokonał. Był prawdziwym patriotą, był charyzmatycznym przywódcą, tworzył ruch, który był całkowicie spontanicznie zorganizowany.
Ludzie, którzy wstąpili do tego ruchu, a to ponad sto dwadzieścia, sto dwadzieścia tysięcy obywateli i obywatelek, liczyli, że w Polsce zacznie się od nowa. Tą odnowę przerwano piątego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. My ubolewamy nad tym, ale cóż mamy zrobić? Dzisiaj przyszło nam składać wieńce, kwiaty, robić manifestacje, rocznicę. Nie takiej Polski oczekiwaliśmy. Nie oczekiwaliśmy, że ten ruch nie przetrwa, że ten ruch będzie się powiększał, ale był on niebezpieczny, tak do rządzących, jak i do tych, którzy przygotowali się do władzy. Szanowni koledzy, szanowne koleżanki, dzisiaj zebrani, my wiemy, że tylko razem, to jest na naszych billboardach, tylko razem Polacy, tylko razem ludzie samoobrony, tylko razem możemy zwyciężyć. Tylko razem możemy przebić to, co dzisiaj narasta. I nie mówmy, że nie można. Nie mówmy, że nie damy rady. Bądźmy odważni. Stańmy w szeregu i brońmy tego, co nakreślił nam nasz przywódca, świętej pamięci Andrzej Lepper. Jeżeli ktoś nie ma odwagi, jeżeli ktoś się boi, to niech się za to nie bierze, bo tylko dręczy ludzi i niepotrzebnie stwarza sytuację. My przetrwaliśmy. My tu jesteśmy. My, którzy po śmierci Andrzeja Leppera w dwa tysiące jedenastym roku nie złożyliśmy broni, my powiedzieliśmy, że będziemy sprawować rolę samoobrony. My powiedzieliśmy wprost, że to, co przygotowano Andrzejowi Leppero, Lepperowi, przepraszam, wszystkie afery, dziś wiemy, że aferę, seks aferę przygotowano w Gazecie Wyborczej. Dziś wiemy, że aferę gruntową przygotowali ci, którzy są na plakatach, na billboardzie. Dziś są oskarżeni, ale to nie przywróci życia Andrzejowi Lepperowi.
Ale nam daje szansę, nam daje możliwość, żebyśmy się przebudzili, żebyśmy poszli razem, żebyśmy zaczęli i skończyli dzieło, jakie było zapoczątkowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy powstała Samoobrona pod wodzem Andrzejem Lepperem. Szanowni zebrani, dziś stoimy niedaleko Sejmu, o którym Andrzej mówił niejednokrotnie. Koniec Wersalu w Sejmie. Dziś nie jest możliwe, aby tego dokonał, bo jemu już nie pozwolono. Ale my możemy. Możemy wykonać jego testament. Testament, który nakreślił już od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy mówił w Sejmie o aferach, o różnych hazardach, o tym, że polska ziemia zostanie sprzedana, że polscy ludzie P G R-u zostaną bez niczego, że nikt się nimi nie zajmie, a ziemię dostaną ci, którzy na nią nie zasłużyli. I to jest faktem. Mówił o aferach i co się stało po paru latach? Dzisiaj nie podsłuchuje się aferzystów. Dzisiaj chce się udowodnić, kto podsłuchiwał. Kto podsłuchiwał? Czy miał nakaz, czy nie mógł tego robić? Andrzej Lepper za swą charyzmę, za swą odwagę zapłacił życiem. Nie on się targnął na życie, ale to jemu odebrano życie. I my jesteśmy winni tego, że my że musimy stanąć ramię w ramię i powiedzieć dość. Dość obłudy, dość chamstwa. Jesteśmy silni naszą siłą. Dziś zbliżają się wybory. I znowuż nas rozprowadzają. I ponownie ludzie samoobrony, którzy mówią, że są koło samoobrony, że działają na rzecz samoobrony, znowuż idą gdzie indziej, kim innym i co inny interes chcą załatwiać. My, członkowie samoobrony, mówimy wprost, jesteśmy, byliśmy i będziemy. Dlatego z tego miejsca wzywam wszystkich tych, którzy nazywają się patriotami, wszystkich tych, którzy mówią o antysystemie. Mówię wprost, chodźmy razem.
Przypomnijmy osiemdziesiąty dziewiąty rok, kiedy to społeczeństwo wybrało dziewięćdziesięciu dziewięciu senatorów Solidarności. Przypomnijmy, żeby wtedy nie Sejm kontraktowy, to byśmy byli pewni, że sto procent tego Sejmu byłoby solidarnościowe. Dlaczego dzisiaj nie możemy tego zrobić na rzecz społeczeństwa, nie antysystemu, ale na rzecz ludzi, którzy tego oczekują? Dlatego z tego miejsca wzywam wszystkich patriotów, a tymi, co się zwią patriotami i antysystemowcami, mówię wprost. Pawle Kukiz, wszyscy narodowcy, patrioci ludowi, wszystkie opcje polityczne, chodźmy razem, nie patrzmy na szyldy, patrzmy na ludzi, patrzmy na tych, którzy oczekują sprawiedliwości. Nie tej pisanej, ale tej wykonanej. Bo dzisiaj widzimy, że wszyscy mówią przed wyborami o tym, że dopłaty rolnicze są niesprawiedliwe. Ale ja się pytam, co zrobili w tym czasie, w tych dziesięciu latach, aby coś w tym kierunku zrobiono? Ostatnie słowa nowego prezydenta. Wyrównamy dopłaty obszarowe. A przecież pan prezydent, ja nie chcę ubliżać panu prezydentowi, był europosłem. I ciekawy jestem, czy złożył chociaż jeden projekt, jeden wniosek o to, żeby wyrównać dopłaty obszarowe. Nie populizm, ale szczera rozmowa Polaków. Nie żadne antagonistyczne sprawy, ale to, co przed nami. Wielkie wyzwanie. Dlatego też chciałbym, abyśmy dzisiaj w tym proteście, ja wiem, że są żniwa, ale to nie Andrzej Lepper wybrał piątego sierpnia datę swojego zamordowania. To nie Andrzej Lepper chciał tego dnia zginąć. Tak to się stało. A dzisiaj możemy powiedzieć wprost, tak to się musiało stać. Dlatego, żebyśmy my, jako rolnicy, nawet nie mogli przyjechać na taki protest, na taką rocznicę. Bo dla nas ważny jest zbiór zboża.
Dlatego powiem, że cieszę się, że wielu nie członków Samoobrony jest dzisiaj z nami. Wierzę, że w niedługim czasie będziemy wszyscy razem, że stworzymy ruch podobny do ruchu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Chcę powiedzieć, że rozmowy są w toku i trwają. I będziemy robić wszystko, aby ruch Samoobrona był ruchem autentycznym, ruchem, który chce i będzie służył ludziom. Witam na dzisiejszym spotkaniu naszych kolegów, którzy ukierunkowują się w sposób jednoczenia. A jest to Jacek Zdrojewski z Polskiej Lewicy, którego serdecznie witam. Witam ludzi pracy, ruchu ludzi pracy. Witam narodowców. Witam posłów, którzy mają odwagę i zabiorą po mnie głos, którzy napisali książki o Andrzeju Lepperze, tak jak kolega Wójcik. Nie bał się i odważnie podjął te działania. Witam Partię Socjalistyczną. Witam Partię Patriotyczną. Witam Partię i Związek Regionów z jej przywódcą posłem Borysiukiem. Szanowni Państwo, chciałby, chciałby się powiedzieć wszystkiego mało. Nie da się wszystkiego powiedzieć. Nie da się powiedzieć wszystkiego o świętej pamięci zamordowanym Andrzeju Lepperze. Nie da się oddać mu tego, co zrobił do Polski. My możemy tylko kłonić się pod tablicą na grobie, gdzie składamy kwiaty i wieńce. Wiemy, że nadejdzie taki dzień, o czym często mówił Andrzej Lepper, Że zwyciężymy wtedy, kiedy będziemy razem. To jego słowa. Wypełnijmy jego testament. Testament, który on obserwuje z góry. On wierzył, że jest jeszcze możliwość. I my uwierzmy, że nie jesteśmy sami, że są jeszcze ludzie, którzy razem z nami chcą wspólnie pracować dla dobra ojczyzny. Jest z nami kontradmirał Toczek. Są z nami ludzie, którzy często spotykając się ze mną mówią, dużo nam brakuje. Ja wiem, mnie też. Ale taki człowiek jak Andrzej Lepper rodzi się jeden na kilkadziesiąt milionów. My jesteśmy jego uczniami. Spełniamy na ile możemy jego rolę. I niech nikt nie mówi i nie powtarza bzdur i głupstw, że my chcemy czego innego, że my dogadujemy się z kim innym. My dogadujemy się sami z sobą. Występujemy razem. Razem dla Polski. Razem dla polskich obywateli. Razem do młodzieży. Razem dla emerytów i rencistów. Razem dla nauczycieli. Razem do górników i hutników. Bo tylko razem jesteśmy siłą narodową. I o to będziemy dbać i to będziemy społeczeństwu przedkładać. Idąc do wyborów, idziemy po zwycięstwo. Idziemy w charakterze nieprzegranych, ale w charakterze tych, którzy mówią prawdę, którzy, ma, którzy mówią prawdę o Polsce. W tym miejscu ja zakończę i proszę tu pana profesora Sandauera o zabranie głos, głosu o tym, kto to był Andrzej Lepper i jak rozmawiał.
Natomiast dużo sympatii miałem do Andrzeja Leppera, którego lata całe znałem, którego obserwowałem. Proszę Państwa, jest tu garstka dzisiaj ludzi przed Sejmem, a pamiętam manifestacje samoobrony, na których były dziesiątki tysięcy osób. Ale jest tu garstka najbardziej wartościowych ludzi, tych, którzy się po prostu nie boją po tym, co się stało. Po latach widać, że ośmieszany Lepper, ośmieszana samoobrona, że gdy mówiono talibowie w klewkach, gdy nabijano się, po latach okazuje się, że wielokrotnie Andrzej Lepper miał rację, że media próbowały go ośmieszać, ośmieszać ten ruch. Proszę Państwa, samoobrona jest Jednym z tych wielu układów politycznych, z tych wielu ugrupowań politycznych, partii politycznych, e, które na przestrzeni dziejów podjęły antyliberalne, prospołeczne działania. Samoobrona nie jest pierwszym takim e, ugrupowaniem, były przedtem inne. Natomiast w polityce dzieje się tak, że pojawiają się fikcyjni prorokowie, e, skupiają się głosy między innymi partiami, dzieli się ludzi o podobnych poglądach i mój apel na koniec, kończąc to przydługie już przemówienie, ja nie przewidywałem, że będę przemawiać, dlatego jestem nie w białej koszuli, tylko w takiej bluzce. Kończąc już to nieprzewidziane moje przemówienie, chciałem zaapelować do wszystkich o tworzenie prospołecznej platformy porozumienia, nie Platformy Obywatelskiej, ale prospołecznej platformy porozumienia wszystkich układów, które myślą bardziej o ludziach niż o prawach rynku, które gnębią ludzi. Prawa rynku są to rzeczy wymyślone. Ludzie są ludźmi, którzy potrzebują pomocy i są po prostu realnymi bytami fizycznymi. Proszę Państwa, zwracam się do wszystkich na przyszłość. Twórz, twórzmy porozu-, prospołeczne porozumienie, bo nie ma podziału na lewicę i na prawicę. Nie ma podziału na to, że mamy inne poglądy. Jest podział na ludzi przyzwoitych i nieprzyzwoitych. Jest podział, który rozróżnia ludzi na zasadzie wyższego i niższego poziomu, a nie na zasadzie różnicy poglądów. Poglądy mamy takie same. Trzeba pomagać społeczeństwu. Dziękuję bardzo.
No bardzo wiele zostało słów wypowiedzianych. Ja z, z przewodniczącym Andrzejem Lepperem tam w tym budynku pędziłem mnóstwo godzin i na głównej sali, i w jego gabinecie, i z panią y, marszałek Genowefą Wiśniowską. Dyskutowaliśmy o wielu sprawach. Przed wieloma go przestrzegałem. Byliśmy, tu padły bardzo ostre słowa, że został zabity. No wszystko na to wskazuje, ja mogę to potwierdzić w książce swojej, która jest do kupienia. Już wydana była w zeszłym roku, pod koniec zeszłego roku. Oficjalnie napisałem, nie tylko zresztą o Andrzeju, ale tam jeszcze kilka jest dziwnych innych takich, no nazwijmy to, zgonów nieprzy, nieprzypadkowych. Między innymi yy, generał Marek Papała, mój serdeczny przyjaciel. To jest największy wstyd, żeby wicepremier zginął, Andrzej Lepper został zabity, przygotowany, usunięty. Tak to się mówi w żargonie służb. No i generał Papała do tej pory nikt nie wie, o co się stało i nikt udają idiotów wszyscy wokoło. No i mój kolejny przyjaciel serdeczny też podobno popełnił samobójstwo. Ja wiem, że nie. Chodziło tutaj o generała Sławka Petylickiego, który podobno strzelił sobie w garażu w tył głowy. Generał służb specjalnych No, człowiek y, o nieprawdopodobnym sercu. Porównałbym go zresztą z Andrzejem Lepperem, spotykaliśmy się wiele razy. Jeden drugiego podziwiał, bo takie oddanie i takie serce, jakie oni mieli. Jeden dla y, tego, co robił w siłach zbrojnych, a drugi robił dla ludzi, dla po prostu normalnych ludzi, dla wszystkich, dla sportowców, dla normalnych ludzi, dla rolników, dla, dla każdej praktycznie dziedziny życia. Otwarty na wszystko i na wszystkich. Ja nie chcąc przedłużać, bo jest gorąco, chciałbym tylko powiedzieć jedno. Padły tutaj, tak jak mówię, no wiele różnych słów. Mieli Państwo, pieprzą, bo tak mogę, użyję takiego słowa, nie powinienem w tym dniu, codziennie nas yy, faszerują propagandą taką, której no, do tej pory nie było, mogę powiedzieć. Kiedyś się trochę propagandą i ja zajmowałem, ale takiej nie było i, i pewnie nie będzie. Zniekształcane są wszystkie fakty. Yy, I jeżeli po prostu ludzie nie zjednoczą się i nie tupną, nie uderzą pięścią w stół, to doprowadzi to do no, nieciekawych sytuacji w naszym kraju, bo już są nieciekawe i obłuda, jaka jest wokoło, że jest dobrze, że rozwijamy się, że jesteśmy w ogóle znakomici. To wszystkie informacje, rozmawiałem tu z kolegami przed tym oficjalnym spotkaniem też. My jesteśmy w takiej sytuacji jeszcze gorszej niż Grecja, bo jesteśmy jeszcze zdecydowanie bardziej zadłużeni niż oni. Także jesteśmy na krawędzi przepaści. Jeżeli my nie wycofamy tego, ludzie, po prostu normalni ludzie, wszyscy ci, którzy chcą, patrioci, którzy chcą dobra dla tych, którzy w tej chwili są dorosłymi, dla wszystkich tych, którzy dorastają, po prostu muszą się wziąć za to ostro do roboty. To, co mówili koledzy, moi poprzednicy. Jeżeli się nie zjednoczymy, jeżeli nie będzie po prostu yy, wspólnego ruchu i wspólnego zdania, to będzie taka sama, takie same bajdurzenie, jak yy, na, po stronie lewicy, że jednoczy się, że jest wszystko tam tak, jak powinno być. Ja znam Leszka Millera, bo byłem jego doradcą wtedy, kiedy był premierem. Bardzo dobrze i kolegów z lewicy też. Byłem w lewicy. Ale yy, nie opowieści dziwnej treści tak zwane, tylko po prostu czyny. I niech to nie będzie czas wycieczki dzisiaj do Warszawy pod Sejmem, tylko niech to będzie po prostu dzień spożytkowany na to, żeby każdy przemyślał, żebyście podyskutowali między sobą, co możecie zrobić w kierunku tego, aby rozszerzyła się, rozszerzył się cały ten ruch. Zdecydowanie, żeby się rozlał na całą Polskę, tak jak to robił i do tego I do tego dążył Andrzej właśnie Lepper. Jemu niech będą poświęcone te, ten dzień, yy, to wasze poświęcenie, przyjazd tutaj. I mogę tylko powiedzieć jedno, że chylę czoła temu człowiekowi, ponieważ zasłużył na to. To był bardzo nieprawdopodobnie zdolny i chcący się uczyć, jeszcze w dalszym ciągu uczyć polityk. Takich w tej chwili nie widać. Dziękuję uprzejmie.